Witaj na kanale N P T V. Jeśli cenisz niezależne media, zostaw lajka i zasubskrybuj, to realne wsparcie dla naszej pracy. W dzisiejszym wydaniu wiadomości przedstawiamy. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt głosuje z PiS, Hołownia broni, Tusk zszokowany. Duda, zamordowali ich za bycie Polakami, czas na prawdę o Wołyniu. Bosak, Ukraińcy fałszują Wołyń, my nie zapominamy. Polacy mają dość, znamy najnowszy sondaż. Sawicki, Tusk, zejdź ze sceny, Polacy mają dość. Braun o Auschwitz, to fake, rozmowę przerwano, trwa śledztwo. Kosiniak-Kamysz, kryzys rządu, mam plan i nie poddam się. Sikorski broni Schnepfa mimo sprzeciwu prezydenta. Czarnek, Nowacka to najgorszy minister edukacji w historii Polski. Ukraiński dowódca, Rosjanie nie szanują życia swoich żołnierzy. Trump zapowiada ważne oświadczenie o Rosji i nową broń dla Ukrainy. Komentarze są otwarte, napisz, co myślisz i dołącz do dyskusji. A to dopiero początek, przed tobą porcja informacji, które warto znać. Zaczynamy! Polska dwa tysiące pięćdziesiąt głosuje z PiS. Hołownia tłumaczy, Tusk zaskoczony. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt zagłosowała ramię w ramię z PiS i Konfederacją nad poprawkami do rządowej ustawy o budownictwie społecznym. Premier Donald Tusk skomentował ostro, jeśli to był sygnał dystansu wobec koalicji, to jest to niemądre. Głosowanie dotyczyło między innymi wydłużenia programu S B C i zwiększenia jego budżetu z czterech i pół do siedmiu miliardów złotych, a także przedłużenia możliwości składania wniosków do roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Zgodnie z nowelą, dopłaty z funduszu mają wzrosnąć do dziesięciu miliardów złotych w dwa tysiące trzydziestym roku. Kluczową zmianą jest również całkowity zakaz przekształcania lokali na własność przed upływem dwudziestu pięciu lat i ograniczenie sprzedaży wyłącznie po cenach rynkowych. Hołownia, broniąc decyzji, podkreślił, że jego ugrupowanie wspiera dobre projekty, niezależnie od tego, kto je popiera. To, że PiS głosował za naszymi poprawkami, to ich sprawa. My jesteśmy tu dla ludzi, zaznaczył marszałek Sejmu. Przyznał, że były rozmowy o wycofaniu głosowania i dalszej pracy nad projektem, ale ostatecznie zapadła decyzja, by poprzeć poprawki. Dziennikarze przypomnieli o doniesieniach o prywatnym spotkaniu Hołowni z liderami PiS, na co odpowiedział, że chce wyjść poza plemienną mentalność polityki. Rząd rozczarowany, ale Hołownia uspokaja w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach Polska dwa tysiące pięćdziesiąt głosuje zgodnie z linią rządu. Duda, zostali zamordowani, bo byli Polakami. Mamy prawo znać prawdę o Wołyniu. Dziś przypada osiemdziesiąta druga rocznica Krwawej Niedzieli, jednego z najstraszliwszych momentów w historii Polski. jedenastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku ukraińscy nacjonaliści z A U N U P A dokonali brutalnej rzezi na blisko ośmiu tysiącach Polaków. Prezydent Andrzej Duda przypomniał, że tylko na prawdzie, nawet tej najbardziej bolesnej, można budować szczere relacje między narodami. W swoim wpisie na Platformie X zaznaczył, że ofiary tamtych wydarzeń zostały zamordowane tylko dlatego, że były Polakami.
Ginęli bezbronni, często w kościołach, w trakcie niedzielnych nabożeństw kobiety, dzieci, starcy. Prezydent podkreślił, że mamy prawo wiedzieć, gdzie spoczywają ich szczątki. Potrzebujemy godnego pożegnania, modlitwy, zapalenia zniczą, postawienia krzyża. Po raz pierwszy w historii Krwawa Niedziela obchodzona jest jako święto państwowe, Narodowy Dzień Pamięci o Polakach, ofiarach ludobójstwa dokonanego przez A U N i U P A na Kresach Wschodnich. To symboliczne i przełomowe uznanie tragedii, która przez dekady pozostawała tematem trudnym, bolesnym, a czasem wręcz przemilczanym. Pamięć i prawda nie muszą dzielić, zaznaczył prezydent, jeśli prowadzą do pojednania, wzajemnego zrozumienia i wspólnej troski o bezpieczną przyszłość. Bosak, Ukraińcy wypierają prawdę o Wołyniu. My pamiętamy, oni nie chcą. Krzysztof Bosak, wicemarszałek Sejmu i lider Konfederacji, ostro skomentował postawę Ukrainy wobec pamięci o ludobójstwie na Wołyniu. W rozmowie z telewizją W Polsce dwadzieścia cztery, w dniu rocznicy Krwawej Niedzieli, podkreślił, że Polacy pamiętają o tej zbrodni, ale strona ukraińska nie tylko nie chce o niej mówić, ale nawet nie przyznaje, że coś takiego się wydarzyło. Jak zaznaczył, narracja ukraińska opiera się na symetrycznym podejściu, jakoby była to wojna polsko-ukraińska, w której obie strony się wzajemnie zabijały. Bosak przypomniał, że to nie była żadna wojna, lecz planowe ludobójstwo wymierzone w bezbronnych polskich cywilów, kobiety, dzieci, starców. jedenastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, w krwawą niedzielę, w brutalnych atakach oddziałów A U N U P A zamordowano około ośmiu tysięcy Polaków tylko dlatego, że byli Polakami. Bosak podkreślił, że brak uznania tej zbrodni przez stronę ukraińską utrudnia pojednanie i budowanie wspólnej przyszłości. Nie możemy zgodzić się na relatywizowanie historii. Prawda musi być fundamentem naszych relacji, zwłaszcza z narodem, który dziś oczekuje od nas wsparcia, zaznaczył. Lider Konfederacji wyraził przekonanie, że Polska powinna jasno stawiać sprawę pamięci, bez uciekania od trudnych tematów i bez zgody na zakłamywanie przeszłości. Polacy mają dość. Sondażowy nokaut dla koalicji, PiS i Konfederacja mogą przejąć władzę. Polacy mówią jasno, mamy dość chaosu, drożyzny i pustych obietnic. Najnowszy sondaż Instytutu Pollster dla Super Expressu pokazuje polityczne trzęsienie ziemi. Gdyby wybory odbyły się dziś, zwycięstwo odniosłaby prawica Prawo i Sprawiedliwość z trzydziestoma trzema i pół procent oraz Konfederacja z dwunastoma i ośmioma dziesiątymi procent. Razem większość w Sejmie. Koalicja Obywatelska dalej spada i notuje tylko trzydzieści jeden i dwie dziesiąte procent. Do Sejmu weszłaby też Lewica z wynikiem siedem i dwadzieścia pięć procent, a partia Razem balansuje na granicy z cztery i dziewięć dziesiątych procent. Coraz wyraźniej rośnie Konfederacja Korony Polskiej Grzegorza Brauna z cztery i osiem dziesiątych procent. Na dnie sondażu totalna klęska byłych sojuszników z trzeciej drogi, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt zdobywa tylko trzy i osiem dziesiątych procent, a P S L dramatyczne jeden i sześć dziesiątych procent.
Polacy już nie chcą gier politycznych, wewnętrznych konfliktów i braku efektów. Chcą realnych działań i stabilności. To wyraźny sygnał, społeczeństwo przestaje wierzyć tej ekipie, komentuje Piotr Miller z PiS. To tylko sondaż, ale pokazuje jedno, cierpliwość Polaków się kończy. Czas na zmiany. Badanie wykonano na próbie tysiąca osiemdziesięciu pięciu dorosłych Polaków, metodą C A W I, w dniach ósmego i dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Tusk, zejdź ze sceny. Sawicki ostro, Polacy mają dość nieobecności premiera. Premier Donald Tusk coraz częściej znika z sali sejmowej, a Marek Sawicki z P S L nie kryje frustracji. Pytam, dlaczego nie przychodzi na głosowania? Jest posłem jak ja i ma obowiązek uczestniczenia. Mówił stanowczo w Radiu Z. Frekwencja Tuska jest katastrofalna, niecałe czterdzieści procent obecności, podczas gdy jego poprzednicy, Morawiecki czy Szydło, mieli frekwencję znacznie powyżej siedemdziesięciu procent. Morawiecki miał kierownika, więc musiał przychodzić. Tusk go nie ma, więc nie musi, podkreśla Sawicki. Zdaniem posła premier się wypalił, a jego rząd tonie w chaosie, sporach i braku skuteczności. Trzeba wysłać młode rezerwy, czas na zmiany, apeluje. Co gorsza, politycy Koalicji Obywatelskiej, choć krytyczni, boją się mu tego powiedzieć wprost. Sawicki przypomina, że premier nie jest usprawiedliwiony pełnieniem funkcji rządowych, bo głosowania odbywają się po godzinie dwudziestej, kiedy rząd nie pracuje. To nie jest tylko problem polityków, to sygnał od obywateli. Polacy mają dość ukrywania się, braku odpowiedzialności i pustych obietnic, podsumowuje. W dodatku ocenia, że rząd jest dysfunkcjonalny, zbyt rozbudowany i nieefektywny. Misja Tuska się wyczerpała, czas zejść ze sceny, zanim ludzie zrobią to za niego, zaznacza Sawicki. Rośnie niezadowolenie społeczne, a brak obecności premiera na ważnych głosowaniach budzi coraz większe pytania o przyszłość Koalicji Obywatelskiej i całego rządu. To już nie tylko krytyka wewnętrzna, to alarm i apel o zdecydowane zmiany. Polacy chcą konkretnych działań, a nie politycznych gierek i nieobecności lidera, który powinien świecić przykładem. Braun o Auschwitz to fake, dziennikarz przerwał rozmowę, trwa śledztwo. Europoseł Grzegorz Braun wywołał burzę słowami na antenie Radia Wnet, gdy stwierdził, że komory gazowe w Auschwitz to fake. Podczas rozmowy z dziennikarzem Łukaszem Jankowskim, prowadzącym audycję z Jedwabnego, Braun mówił o rzekomym mordzie rytualnym jako fakcie, a o Auschwitz jako fałszerstwie. Zdumiony Jankowski przerwał rozmowę, wskazując, że był w Auschwitz-Birkenau i zna prawdę. Braun podważał wiarygodność muzeum, twierdząc, że badania nad komorami gazowymi są tam uniemożliwiane. Prowadzący zakończył audycję, podkreślając, że są granice cynizmu politycznego i nie pozwoli na wykorzystywanie milionów ofiar do politycznej prowokacji. Wypowiedź Brauna wywołała falę oburzenia i stała się przedmiotem działań prokuratury.
Rzecznik Neoprokuratury Okręgowej w Warszawie potwierdził, że prowadzone są czynności wyjaśniające dotyczące publicznego kwestionowania zbrodni nazistowskich. Posłanka Lewicy Anna Maria Żukowska zapowiedziała zawiadomienie do prokuratury o podejrzeniu przestępstwa z ustawy o I P N, podkreślając, że w Polsce nie ma miejsca na zaprzeczanie istnieniu Auschwitz i dokonanym tam zbrodniom. Sprawa jest w toku, a wypowiedź Brauna spotkała się z potępieniem większości środowisk. Polityk, który podczas obchodów rocznicy zbrodni w Jedwabnem domagał się prawdy o tym wydarzeniu, zyskał rozgłos, lecz jego słowa podważają historyczne fakty i budzą głęboki sprzeciw. W dobie szacunku dla pamięci ofiar Holokaustu i walki z fałszerstwami historii, publiczne negowanie zbrodni jest nie do przyjęcia. Kosiniak-Kamysz o kryzysie rządu: mam plan, nie poddam się. Władysław Kosiniak-Kamysz, wicepremier i lider P S L, stanął przed trudnym pytaniem na antenie kanału Zero, czy jest wicepremierem w upadającym rządzie. Po przegranych wyborach prezydenckich sytuacja rządu wydaje się niestabilna, a kryzys narasta. Kosiniak-Kamysz jednak nie poddaje się pesymizmowi. Podkreślił, że mimo trudności ma jasny plan działania i wierzy w możliwość odbudowy sił koalicyjnych. Jest dwa i pół roku do wyborów. To moment, kiedy po nieudanych wyborach prezydenckich przychodzi czas na nowe pomysły i energię, mówił. Zaznaczył, że wie, co chce zrobić dla wojska, bezpieczeństwa oraz swojej formacji politycznej. Dodał, że nie wszyscy koalicjanci mają jeszcze plan, ale spodziewa się, że niedługo się to zmieni. Kosiniak-Kamysz chce pokazać dynamizm i wykorzystać ten trudny okres do budowy silniejszej pozycji rządu. Jego słowa wskazują, że mimo obecnych problemów wciąż wierzy w sens i przyszłość koalicji oraz rządu. Zapowiedział, że będzie aktywnie działać, by wzmocnić swoją partię i poprawić sytuację w kraju. To ważny sygnał dla wyborców i sojuszników, że P S L nie zamierza rezygnować ani opuszczać pola walki. Czas pokaże, czy jego plan przyniesie zamierzony efekt i pozwoli rządowi odzyskać stabilność i zaufanie społeczne. Tymczasem lider P S L stawia na konsekwencje, współpracę i odpowiedzialność wobec wyzwań, które stoją przed polską polityką. Sikorski twardo broni Schnepfa mimo sprzeciwu prezydenta elekta. Radosław Sikorski jasno mówi, nominacja Ryszarda Schnepfa na ambasadora R P w Rzymie nie zostanie zmieniona. Szef M S Z podkreśla, że Schnepf to dobry przedstawiciel Polski, a jeśli prezydent elekt Karol Nawrocki odmówi podpisu, dyplomata pozostanie charge d'affaires. To kontrowersyjne stanowisko budzi emocje, bo Schnepf jest synem Maksymiliana, jednego z dowódców obławy augustowskiej, podczas której zamordowano blisko sześćset osób. Ani on, ani jego żona, pracownica Neo T V P, nie odcięli się od tej historii. Spór o nominacje ambasadorskie narasta od marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy prezydent Andrzej Duda zaczął blokować kandydatury proponowane przez M S Z. Prezydent elekt Nawrocki kontynuuje tę linię, krytykując między innymi nominacje Schnepfa i Bogdana Klicha do Waszyngtonu.
W efekcie na wielu placówkach pojawili się charge d'affaires zamiast ambasadorów. Sikorski podkreśla, że mimo presji ma plan i nie zamierza ustąpić. Po roku opóźnień kancelaria premiera zaczęła jednak otrzymywać wnioski o kontrasygnaty nominacji, a prezydent podpisał już nominację dla przedstawiciela Polski przy U E. Konflikt między rządem a prezydentem trwa, a Sikorski zdaje się szykować do dalszej walki o swoje kandydatury. Jednocześnie spada poparcie dla Koalicji Obywatelskiej, co pokazuje, że społeczeństwo nie jest obojętne na takie napięcia władzy i polityczne przepychanki. Czarnek bezlitosny, najgorszy minister edukacji w historii trzeciej R P. Przemysław Czarnek ostro krytykuje Barbarę Nowacką, nazywając ją najgorszym ministrem edukacji w historii trzeciej R P i wskazuje na chaos w M E N. Otrzymałem S M S od dyrektora szkoły, świadectwa zgodne z prawdą są nieważne, bo niezgodne z rozporządzeniem, które jest nieaktualne, ale wciąż obowiązuje, bo nikt go nie znowelizował. Niezły bałagan. Mówił Czarnek na sejmowej mównicy. Podkreślił, że podwyżki nauczycieli to zasługa rządu PiS, który podniósł minimalne wynagrodzenia z tysiąca siedmiuset pięćdziesięciu do ponad czterech tysięcy złotych, co podwoiło płace początkujących nauczycieli. Zarzucił Nowackiej, że zamiast zmniejszać obciążenia uczniów, usunęła patriotyczne treści z programu nauczania. Powołałem komisje eksperckie, aby odciążyć uczniów, ale nie kosztem polskości, mówił. Czarnek przypomniał także o inwestycjach z Polskiego Ładu, dzięki którym powstały nowoczesne sale gimnastyczne, i skrytykował opozycję za niedofinansowanie szkół i brak wsparcia dla samorządów. W jednej gminie wybudowano salę za dziesięć milionów, a reszta województwa dostała tyle samo na cały sprzęt sportowy, to wstyd i skandal, podsumował. Kończąc, podkreślił, że obecna minister doprowadziła do chaosu i prawdopodobnie szykuje się do odejścia z urzędu. Ostatni skandal to kwestia nieważnych świadectw z powodu nieaktualnego rozporządzenia, to obraz bałaganu w M E N, zakończył stanowczo. Jego słowa wywołały burzę w Sejmie i szeroką dyskusję o przyszłości polskiej edukacji oraz konieczności szybkich reform. Rosjanie nie oszczędzają życia swoich żołnierzy, ukraiński dowódca ujawnia brutalną taktykę. Ukraiński dowódca Maksym Kazban, szef brygady ratunkowej N P U Liut, w wywiadzie dla Ukrinform opisał, jak rosyjskie dowództwo bezwzględnie traktuje własnych żołnierzy. Rosjanie dysponują większą liczbą piechoty, a ich dowódcy nie oszczędzają życia i zdrowia podwładnych, często nawet nie ewakuując rannych z pola walki. Kazban podkreśla, że żołnierzy nie motywuje walka, lecz strach przed konsekwencjami odwrotu, zwłaszcza w przypadku rekrutów pochodzących z więzień, którym grozi przemoc fizyczna, jeśli zawrócą. Idą tylko naprzód, bo mają jedną szansę na przeżycie, mówi dowódca. Taktyka Rosjan opiera się na tak zwanych pełzających ofensywach, które choć kosztowne w stratach, pozwalają zdobywać pozycje nawet tam, gdzie nie są one strategicznie wartościowe. Rosyjskie dowództwo nie szanuje zwykłych żołnierzy, a fałszywe obietnice sukcesu i motywujące hasła hurra, naprzód to według Kazbana podstawy zarządzania tymi jednostkami.
Amerykański sekretarz stanu Marco Rubio ujawnił, że od stycznia Rosja straciła sto tysięcy zabitych żołnierzy, a mimo to konflikt trwa nadal. Rubio podkreślił też, że były prezydent Donald Trump jest zdecydowany zakończyć konflikty, uznając je za marnotrawstwo życia i pieniędzy, i że U S A będą działać na rzecz zakończenia konfliktów, w tym na Ukrainie. Konflikt wciąż pozostaje jednym z najkrwawszych i najbardziej złożonych współczesnych kryzysów, a relacje Kazbana rzucają światło na tragiczne realia frontu, gdzie ludzkie życie jest często jedynie narzędziem politycznych rozgrywek i militarnych kalkulacji. Trump zapowiada ważne oświadczenie w sprawie Rosji i nową broń dla Ukrainy. Donald Trump zaskoczył zapowiedzią ważnego oświadczenia na temat Rosji, które ma paść w poniedziałek, nie ujawniając jednak szczegółów. Jednocześnie prezydent U S A wyraził rozczarowanie postawą Moskwy, komentując sytuację przy okazji ogłoszenia nowych dostaw broni dla Ukrainy realizowanych przez NATO, które pokryje ich koszty. Trump ogłosił, że Stany Zjednoczone przekażą Ukrainie broń za pośrednictwem Sojuszu Północnoatlantyckiego, a NATO w stu procentach zapłaci za te dostawy. To efekt nowego porozumienia zawartego na szczycie NATO w czerwcu, które ma wspierać zaopatrzenie Kijowa w obliczu rosyjskiej agresji. Ponadto amerykańska administracja po raz pierwszy uruchomiła mechanizm Presidential Drawdown Authority, dzięki któremu prezydent może wykorzystać rezerwy broni ze stanów magazynowych na nagłe potrzeby sojuszników. Jak podaje Reuters, wartość pakietu uzbrojenia może sięgnąć trzystu milionów dolarów i obejmować pociski do systemu Patriot oraz pociski średniego zasięgu, choć ostateczne decyzje wciąż zapadają. Trump, mimo wyrażonego rozczarowania wobec Rosji, zapowiada, że sytuacja może się jeszcze zmienić w najbliższych tygodniach, pozostawiając wszystkich w niepewności co do szczegółów jego zapowiedzianego komunikatu. Od początku pełnoskalowej rosyjskiej agresji Kongres U S A zatwierdził niemal sto siedemdziesiąt pięć miliardów dolarów pomocy wojskowej dla Ukrainy i sojuszników, a wciąż pozostaje do wykorzystania niemal cztery miliardy dolarów w ramach P D A. Ta nowa faza wsparcia pokazuje, jak poważnie U S A podchodzą do kwestii bezpieczeństwa europejskiego i zaangażowania w konflikt na Ukrainie, a tajemnicze słowa Trumpa tylko podgrzewają napięcie na arenie międzynarodowej. To już wszystko na dziś, dziękujemy, że jesteś z nami na kanale N P T V. Jeśli chcesz wspierać niezależne media, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, udostępnij ten materiał znajomym i koniecznie napisz komentarz, co myślisz o sytuacji w Polsce i na świecie. Dzięki Twojemu zaangażowaniu ten film może dotrzeć jeszcze dalej. Do zobaczenia już jutro w kolejnym wydaniu wiadomości.